A my, moi drodzy, wsłuchajmy się w Słowo Boże i na początek lekcja ze Starego Testamentu, z Księgi proroka Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi Bóg. Przemawiajcie do serca Jerozolimy, wołajcie do niej, że czas jej służby się dopełnił. Jej wina została odpuszczona, bo odebrała z ręki Pana podwójną karę za wszystkie swoje grzechy. Głos wzywa: przygotujcie na pustyni drogę dla Pana. Wyrównajcie na stepie drogę dla naszego Boga. Niech zostanie podniesiona każda dolina. Niech wszystkie góry i wzgórza się obniżą. Nierówności niech staną się równiną, a teren górzysty łagodną doliną. Ukaże się chwała Pana, wszyscy ludzie ją zobaczą, bo usta Pana to wypowiedziały. Amen. I wsłuchajmy się też w lekcję z Nowego Testamentu zapisaną w drugim liście Piotra w trzecim rozdziale od ósmego do piętnastego wersetu.
Niech to jedno umiłowanie nie uchodzi waszej uwagi, że jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z wypełnieniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, ale jest cierpliwy względem was, gdyż nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy się nawrócili. A dzień Pana przyjdzie jak złodziej. Wówczas niebiosa z hukiem przeminą, żywioły zaś zostaną zniszczone w ogniu i ziemia i te dzieła, które na niej zostaną znalezione. Skoro to wszystko zostanie zniszczone, to jacy wy powinniście być w świętym postępowaniu i pobożności, oczekując przyjścia dnia Boga i starając się je przyspieszyć. Z powodu tego dnia niebiosa płonąc zostaną zniszczone, a żywioły rozpłyną się w ogniu. Ale my, zgodnie z Jego obietnicą, oczekujemy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość. Dlaczego? Dlatego, umiłowani, oczekując tego, postarajcie się, abyście zostali przez Niego znalezieni bez skazy i nienaganni w pokoju. A cierpliwość naszego Pana uznajcie za ratunek, tak jak to również umiłowany nasz brat Paweł napisał wam zgodnie z daną mu mądrością. Amen.
Przed słuchaniem Ewangelii zaśpiewajmy hymn Pokój, pokój. I wysłuchajmy Ewangelii według słów świętego Marka z pierwszego rozdziału, pierwsze osiem wersetów.
Początek dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, Synu Boga. Jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto posyłam przed Tobą mojego wysłannika, który Tobie przygotuje drogę. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie przed Nim ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest opamiętania na odpuszczenie grzechów. Schodzili się do niego ludzie z całej Judei i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Wyznawali swoje grzechy, a on ich chrzcił w rzece Jordan. Jan nosił okrycie z sierści wielbłądziej i pas skórzany wokół bioder. Żywił się szarańczą i miodem leśnym i tak głosił. Idzie za mną potężniejszy ode mnie, przed którym nie jestem godny schylić się, aby rozwiązać rzemyk jego sandałów. Ja ochrzciłem was wodą, on zaś będzie was chrzcił Duchem Świętym. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Amen. Staniemy.
Moi drodzy, w pismach Nowego Testamentu, w liście apostoła Jakuba jest taki piękny werset, który mówi, że Pismo Święte jest jak lustro, w którym się przeglądamy, aby dostrzec nasze słabości i mocne strony, które też nas osądza, pokazuje, gdzie jesteśmy słabi, gdzie jesteśmy grzeszni, ale które też pokazuje nam, gdzie jesteśmy wielcy, ważni, co powinniśmy robić, gdzie jest nasza nadzieja i tak dalej, i tak dalej. Pismo Święte takie jest. I chciałbym, żebyśmy właśnie dzisiaj też tak, idąc tym tropem, przyglądnęli się sobie przez Ewangelię, bo czytając Pismo niejako tak właśnie widzimy tam, możemy dostrzec siebie. I w Ewangelii czytamy historię o proroku Janie. Jan jest prorokiem i wskazuje na to jego ubiór. Był ubrany w sierść wielbłądą, wielbłądzią, odżywiał się bardzo samowystarczalnie, czyli szarańcza, miód leśny. Prowadził prosty styl życia, żył na pustyni, był człowiekiem pustyni, czyli można powiedzieć pustynia, która jest raczej krajobrazem surowym, kojarzy się z taką misją też surowego życia, doskonalenia się, próbowania, bo na pustyni trudno żyć. I Jan przychodzi z tej pustyni, jest na pustyni, działa w pobliżu rzeki Jordan i ci, którzy go widzą i rozumieją jako Jana z pustyni, to też wywołuje u słuchaczy, słuchaczy Jana wspomnienia ich takiego kluczowego okresu w czasach Starego Testamentu, kluczowego dla narodu wybranego, właśnie kiedy naród Izraela był wyprowadzony przez Boga z Egiptu i wędrował przez pustynię. I ta pustynia była miejscem, gdzie naród żydowski doświadczał licznych prób. Wtedy też, można powiedzieć, prowadził spory z Bogiem, narzekał, był niezadowolony, ale też doświadczał wielkich rzeczy. Widział wielkie cuda, jakie czynił Bóg, który choćby prowadził Żydów w dzień przez obłok, w nocy wielkim słupem ognia, kiedy czynił wobec nich rzeczy wielkie. I dlatego słuchacze Jezusa, jak, słuchacze Jana, jak słyszą, słyszą i widzą Jana, który jest na pustyni, działa na pustyni, to ta pustynia im się kojarzy z czymś takim. Jest to ważny i był ważny moment i czas dla Izraela. Dlatego to, co mówi Jan, Jan, który przychodzi z pustyni, też musi być ważne, szczególne i dlatego też tłumnie się gromadzą.
Tłumnie się gromadzą i przychodzą do Jana. Jan chce poruszyć też swoich słuchaczy, mówi o Królestwie Bożym, mówi o nadchodzącym Mesjaszu, mówi o tym, żeby przygotować mu drogę. I zobaczcie, Bóg posyła do ludzi swojego Syna Jezusa Chrystusa. Posyła, ale przed tym, nim pośle, jest Jan Chrzciciel, który przygotowuje drogę. Przygotowuje drogę i ci, którzy przychodzą do Jana, chcą zmienić coś w swoim życiu. I wyrazem tego ma być właśnie chrzest w Jordanie. I te właśnie tłumy, które są pełne nadziei, które pragną zmiany w swoim życiu, przychodzą do Jana, wyznają swoje grzechy i nie robią to w ciszy, tylko ktoś taki wchodzi do rzeki, głośno wypowiada swoje grzechy i Jan go chrzci. Jest to chrzest nawrócenia. Chrzest, który ma być wyrazem tego, że ten ktoś, który wyznał te swoje grzechy, chce się od nich odwrócić i żyć już inaczej. I przychodzą do Jana tłumy. I przyglądając się tej historii, moi drodzy, zobaczymy tam coś ważnego dla nas. Bo zobaczcie, prorok Jan mówi: przygotujcie drogę pańską, prostujcie mu ścieżki. Teraz chciałbym, żebyśmy przez chwilę pomyśleli o sobie. Pomyślcie o problemach, jakie przeżywacie, albo które niedawno było waszym udziałem. I czy jakby ktoś przyszedł wtedy w tej, tej sytuacji, czy by przyszedł teraz, czy lubilibyście, czy cieszylibyście z tego, gdyby wam podawał proste rozwiązania? Czy ufacie też takim prostym rozwiązaniom? Ktoś mówi, że to jest proste, wystarczy tylko tak. Podejrzewam też, że podobnie jest z naszym życiem. Mało też kto z nas powie, że jego życie jest proste. Raczej powiemy, że jest złożone, różnorodne, może skomplikowane, bo proste kojarzy nam się z czymś nieciekawym, nudnym, powtarzalnym i proste wyda- rozwiązania, które nam ktoś daje albo które, o których czytamy, słyszymy, też wydają nam się po prostu zbyt proste, nieadekwatne, że to nie może być tylko tak. I zobaczcie też, jak jest dziś. Rzeczy, które nas otaczają, te takie podstawowe codziennego użytku, są coraz bardziej skomplikowane. Telefon, lodówka, pralka. Cała masa rzeczy jest tak skomplikowana, że sami na przykład już nie jesteśmy w stanie ich naprawić, łatwo obsłużyć.
Czasem potrzeba zawsze przeczytać instrukcję, bo bez tego się nie da uruchomić. Więc nie, nie, wszystko wokół nas jest już skomplikowane, nie jest tak proste. I w tym kontekście rzeczy proste też wcale nam się nie podobają. Wydają nam się stare, kiepskie i nie są tak dobre do używania, jak te skomplikowane, takie różnorodne, do których trzeba instrukcji, bo są tak bogate, mają tak wiele zastosowań. A zobaczcie, Ewangelia zachęca nas do tego, by spróbować uprościć swoje życie. Czyli co zrobić? Uprościć swoje życie, czyli zatrzymać się, postarać się o znalezienie dystansu do naszych problemów, naszych wyzwań. Nauczyć się też takiej codziennej uważności. Takiej codziennej uważności, która na przykład wyrazi się tym, że delektujemy się chwilą z najbliższymi. Poświęcamy czas rozmowie, nie rozkojarzamy się. Czy zwyczajnie na przykład podczas jedzenia delektujemy się jedzeniem, a nie patrzymy w ekran telewizora czy ekran telefonu. Takie coś zwyczajnego. Czy praktykowanie tych naszych prostych słów, o których dzisiaj rozmawiałem też z dziećmi, słów magicznych, jak mówiłem, czyli przepraszam, proszę i dziękuję, które nieraz są po prostu prostym rozwiązaniem naszych sporów i konfliktów, ale trzeba ich używać, co nie jest łatwe, ale jest proste. Wezwanie też do prostoty to również wezwanie do zastanowienia się nad tym, co jest dla nas najważniejsze. Bo wyzwania, moi drodzy, jakie przeżywamy, problemy, doświadczenia graniczne, czyli na przykład ciężka choroba, śmierć najbliższych, podpowiadają nam często, co jest najważniejsze, bo wtedy się zatrzymujemy. Wtedy myślimy, patrzymy. I takie sytuacje też upraszczają nasze życiowe decyzje, bo nagle dostrzegamy, że zupełnie inne rzeczy są ważne, że czas poświęcony jakiejś osobie jest dużo cenniejszy i ważniejszy niż rzeczy, które możemy kupować, wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. Zresztą kiedyś wam mówiłem o tym, czytałem taki obszerny artykuł na temat rozmów z umierającymi, którzy u kresu swojego życia właśnie stojąc tuż u kresu, też ich ocena życia była bardzo, uprościła się. Nagle dostrzegli, że najważniejszym w ich życiu nie była praca, pogoń za pieniądzem, kupowanie kolejnych nowych rzeczy, ale tak naprawdę spełnianie swoich marzeń i poświęcenie czasu bliskim i byciu z nimi. To były rzeczy, które powtarzali, że są najważniejsze i żeby ich Następne pokolenia o tym pamiętały. Czasem też, moi drodzy, komplikowanie, tworzenie wątpliwości powoduje, że nic nie robimy, że nie podejmujemy decyzji, bo wszystko jest tak trudne, bo nie wiemy, co zrobić. I te wszystkie wątpliwości, komplikowanie nie jest złe, tylko problemem jest wtedy, kiedy właśnie przez to komplikowanie nie robimy nic. Nie okazujemy miłości potrzebującym, nie rozwiązujemy problemu, tylko czekamy, aż się samo zrobi. I tu mi się też przypomina taka sytuacja, kiedyś też, o której czytałem w Ruandzie podczas wojny między Tutsi i Hutsi. Była też tam w tej Ruandzie misja pokojowa Błękitnych Hełmów, czyli oddziały O N Z u, których działy były świadkami jakiejś masakry, którą jedno z plemion urządzało niewinnym. Nie robili nic, bo nie mieli rozkazów, bo mieli tylko stać. Więc nie reagowali na to, ale w tym, w tym, w tym miejscu były też oddziały, jak pamiętam, Legii Cudzoziemskiej z Francji, które zareagowały, bo one nie mogły, po prostu ludzie nie mogli być obojętni na rzeź, którą widzieli. I ktoś zastanawiał się, jak właśnie te błękitne hełmy, co zrobić. Dzwoniono do swoich przełożonych, czy mogą reagować, czy nie mogą reagować, a ginęli niewinni. A inni zareagowali od razu. Więc wątpliwości, komplikowanie czasem po prostu może wybrzmieć tak strasznie. I moi drodzy, Albertowi Einsteinowi przypisywane są takie słowa, że Bóg ma upodobanie w tym, by pisać prosto na krzywych liniach ludzkiego życia. Piękne zdanie, lubię je. I zobaczcie, że w naszych pokrzywionych, poplątanych sytuacjach są proste rozwiązania. I tym rozwiązaniem prostym jest takie, można powiedzieć, banalnie Bóg, Jezus i to, co Jezus uczy, co pokazuje, że to jest proste. I to ma być tym prostym rozwiązaniem. Bo wejść na drogę Ewangelii, czyli naśladować Jezusa, to wprowadzać w nasze życie wartości, o których mówi, które pokazuje, które często przynoszą rozwiązanie, a na pewno dają nam pokój i szczęście. Dzisiejsza Ewangelia też uczy nas jeszcze czegoś ważnego. Zobaczcie, Jan Chrzciciel prowadzi swoją działalność kaznodziejsko-chrzcielną, tak byśmy to powiedzieli, w okolicach Jordanu. Jest odbierany jako gwiazda. Jest bardzo znany, jest sławny. Przychodzą do niego tłumy. Przychodzą tłumy nie tylko ludzi prostych, ale przychodzą też uczeni, przychodzą też ważne osobistości z dworu jerozolimskiego, ze świątyni, więc Jan Chrzciciel, można powiedzieć językiem takim młodzieżowym, jest na topie, jest gwiazdą, jest podziwiany, jest ważny. Jan ma też swoich uczniów, którzy naturalnie się koło niego gromadzą. I zobaczcie, co robi ów Jan. Nie skupia uwagi na sobie, mówi, że jest tylko posłańcem. Posłańcem niegodnym bycia niewolnikiem Mesjasza. Mesjasza, który nadchodzi. I prorok Jan mówi o sobie, że jest tak naprawdę znakiem, który ma wskazywać innym drogę do Boga. A ujmując to w jedno z haseł reformacji protestanckiej, które pewnie znacie, ale w jednym z tych haseł było, że tylko Chrystus, tylko Chrystusowi należy się chwała i tylko Bogu właśnie też chwała. I te hasła podkreślają to, co jest najważniejsze, że Kościół, nabożeństwa, duchowni nie mogą zasłaniać Boga, czyli skupiać na siebie uwagi modlitw, uwagi wspólnoty, że tak naprawdę Kościół, wszyscy ci, którzy są w Kościele, którzy służą w Kościele, mają być niejako przeźroczyści. Przez nich ma być widoczny Bóg. Mają być tym znakiem, który prowadzi do Boga, a nie zasłania Boga. I słowa proroka, moi drodzy, są też wezwaniem do nas. Bo zobaczcie, bo my, jako ci, którzy naśladują Jezusa Chrystusa, Jego uczniowie, uczennice, my też jesteśmy znakami do Boga dla innych, dla naszych przyjaciół, naszej rodziny, naszych dzieci. I mamy ich prowadzić do Boga, do relacji z Nim. I to, zobaczcie, jest też ważne, odpowiedzialne zadanie, bo inni patrzą na nas, jak my pokazujemy i jakiego my pokazujemy Boga. W Ewangelii Jezus to też ujmuje tak obrazowo, mówiąc o tym, że jesteśmy solą i światłem dla świata. Solą, która dodaje smak, która, e, można powiedzieć, zmienia, światłem, które oświetla ciemność, prowadzi do, e, daje bezpieczeństwo, pokój. To są wszystko bardzo ważne zadania, jakie Bóg powierza nam. Zadania odpowiedzialne, ale jest to też, moi drodzy, tu jest też niezwykła, niezwykłe przesłanie Ewangelii, że jest to też wyraz, zobaczcie, wielkiego zaufania Boga do nas, zaufania Boga do ciebie, że chce zmieniać świat, twoje najbliższe otoczenie, że chce wpływać na twoich przyjaciół, twoją rodzinę, twoje dzieci, twoich, twoje wnuki przez ciebie i razem z tobą. Zobaczcie, jak więc, więc jesteśmy bardzo ważni i jak jesteśmy cenni dla Boga. To jest niezwykłe.
I ta analizowana dzisiaj Ewangelia mnie zachwyca jeszcze też czymś innym. Zobaczcie, Jan głosi chrzest nawrócenia. I poselstwa Jana, jak choćby czytamy w Ewangelii Mateusza, jest też pełne groźby. Jan mówi o nadchodzącym sądzie, gniewie do tych, którzy do niego przychodzą. I mówi, że mają mało czasu, że zmiany, które trzeba robić w życiu, dokonywać, trzeba robić je tu i teraz już. Język Jana jest zupełnie inny niż to, w jaki sposób nauczał Jezus. Jan, moi drodzy, prorok Jan, lękiem, strachem chce spowodować zmianę. I ludzie się boją. I przychodzą, bo boją się Bożego Sądu. I pomyślcie teraz przez chwilę, czy gdyby na przykład nie było piekła, nie było groźby kary, tak w, zaświat, tak w zaświatach jak tu na ziemi, czy bylibyście dobrzy, uczciwi, sprawiedliwi, czy wierzylibyście w Boga, naśladowali Jezusa w codzienności, gdyby nie było groźby kary? Ja znam wiele osób, które nie wyobrażają sobie życia z Bogiem, wierności Bogu, naśladowania Chrystusa bez rzeczywistości piekła, że musi być kara, musi być strach, musi być lęk, bo inaczej nie wierzyliby w Boga. Ewangelia jest tu, moi drodzy, bardzo ciekawa, bo prorok Jan mówi, że ten, który przychodzi, czyli Jezus, będzie chrzcił Duchem Świętym. I to jest ważna informacja, która wprowadza coś nowego. Bo co to znaczy, moi drodzy? Chrzest Duchem Świętym to nawiązanie do obietnic, jakie wypowiadali prorocy w Starym Testamencie. Duch Święty zmienia ludzkie serce. Czyli tak je zmienia, że nie można więzi z Bogiem budować już tylko na strachu przed karą. W miejsce lęku, strachu przed karą, dzięki Duchowi Świętemu, który zmienia nasze serca, pojawia się zaufanie, radość i wolność. I tak naprawdę miłość, wzajemność. Czyli zobaczcie, wierzę w Boga, naśladuję Jezusa, nie bo to muszę tak robić, tylko że tak chcę, bo daje mi to poczucie szczęścia, poczucie spełnienia, bo to tak naprawdę wynika z mojej miłości wobec Boga. To jest wielka moc Ewangelii. Jezus powie w innym miejscu, że prawdziwa miłość usuwa lęk i strach. I to też jest w tym fragmencie Ewangelii.
Więc pamiętajmy o tym wszystkim, o tym, co dzisiaj widzieliśmy, przyglądając się Ewangelii, o tym, że jesteśmy znakami, posłańcami, którzy, przez których inni też przychodzą do nas. Pamiętajmy o tym, że swoją wiarę, relację z Bogiem budujemy na miłości, a nie na strachu. I pamiętajmy też o tym, żeby znajdywać to, co jest, żeby tak naprawdę upraszczać swoje życie do tego, co najważniejsze. Że to pozwoli nam wyważyć i, i tak naprawdę da nam taką możliwość poświęcenia uwagi i czasu temu, co jest najważniejsze, co jest bliskie nam, co daje nam też poczucie spełnienia. I tego chce od nas Chrystus, Bóg, żebyśmy potrafili znaleźć dystans. I to może w tym czasie Adwentu niech będzie takie zadanie dla nas na te nadchodzące dni. Amen.